Przecież słuchajcie, te protesty, które wpłynęły. Czy wy uważacie, że służby państwa działają dobrze? No przecież zrozumcie, wpłynęło dziesiątki tysięcy protestów. W większości tak naprawdę Giertycha. Zgadza się? Nawet na jego PESEL. Zgadza się? A zadał mu ktoś pytanie w tej Polsce, kto za to zapłacił? Ile kosztuje znaczek i list polecony dzisiaj? Niech mi ktoś powie. Policzcie sobie to 8 przez generalnie ile? 30, nie, więc koło 50 tysięcy. To policzcie sobie to 50 tysięcy przez 8 zł. Zadał ktoś pytanie panu Giertychowi, kto to finansował? Zadał ktoś pytanie? Nie. Nie zadał to pytanie, bo gwarantuję wam, że to nie zrobili ludzie, którzy nawet nie mają niektórzy pojęcia, jak złożyć taką skargę, tylko nad tym siedziały odpowiednie kancelarie, którym trzeba było zapłacić i jeszcze to wysłać. I nie zrobili to za Bóg zapłać.